Siema, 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 witam serdecznie na kanale Strefa Typerów. Oczywiście na początek, zanim przejdziemy do konkretów, prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem i dziękuję za każde kliknięcie. Lecimy z kolejnym materiałem w ramach pojedynku na kupony. Tu bezkonkurencyjny jest na razie Sebek, nie ma co ukrywać. Punktację, klasyfikację całego pojedynku, czteroosobowego pojedynku macie w opisie pod filmem. Zanim przejdę do samych kuponów na dzisiaj, to dwie szybkie sprawy. Pierwsza, pierwsza to jest w sumie informacja, że Superbet ma naprawdę pokaźny, fajny, dobry, mocny pakiet promocji powitalnych dla każdego nowego gracza. To jeżeli ktoś nie ma konta w Superbecie, cały pojedynek robimy z Superbeta, chciałby sobie sprawdzić, jak ten bukmacher działa i od razu odebrać promocje powitalne. Link do rejestracji w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Zapraszam, jeżeli jesteś zainteresowany. Druga sprawa to oczywiście konkurs, bo jak zawsze, jak na każdym filmie mamy konkurs klasyczny, symboliczny, dwie dychy do zgarnięcia. I co trzeba zrobić, żeby o te dwie dychy powalczyć? No przede wszystkim trzeba subskrybować kanał Strefa Typerów. Pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest łapa w górę pod filmem, tutaj kliknięta i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Malmö a Spartą Praga. Dopisujcie swój nick gracza z Superbeta, typujecie do godziny dwudziestej pierwszej zero zero, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie, czyli generalnie standard konkursowy. Tutaj jakby nic się nie zmienia i przechodzimy, słuchajcie, do meritum tego kolejnego materiału. Mamy cztery gotowe kupony. Sebek, Esposito, Gołąb i ja w sierpniu rywalizujemy tutaj na kupony. Za chwilę będzie trzeba ładować wyższe kursy, żeby dogonić Sebka, bo tutaj w tej zabawie trafiony kupon z kursem przykładowo dwa pięćdziesiąt odpowiada punktacji w wysokości dwa pięćdziesiąt punkta. Po prostu trafiony kurs całego kuponu to są zdobyte punkty i całą klasyfikację, tak jak mówiłem, masz w opisie pod filmem, jeżeli chciałbyś zerknąć, jeżeli chciałbyś zerknąć, tylko tutaj warto e, czasem skubnąć jakieś typy, no to jest to tylko i wyłącznie Sebek na razie. Słuchajcie, zaczynamy właśnie od kuponu Sebka na dzisiaj. My te kupony klasycznie gramy sobie za pięć dyszek, zawsze e, niezmiennie. pięćdziesiąt złotych na kurs dwa czterdzieści od Sebka, rzuty rożne w meczu Malmö i Sparty Praga, over osiem i pół po kursie jeden pięćdziesiąt pięć, czyli tutaj jest liczone u Sebka, że będą kornery w tym meczu kwalifikacyjnym do Ligi Mistrzów. Generalnie moim zdaniem dzisiaj, tak jak i wczoraj, ciężkie mecze do typowania. Tu jest propozycja overa e, Rogali i Termalika z Niecieczą. Mamy Termalika Nieciecza z Wisłą Płocką, mamy proponowanego Superbeca maksymalnie zaporowa linia pięć goli w meczu, czyli tak jak widzisz poniżej pięć i pół gola w meczu i Termalika musi wygrać e, albo zremisować. Po prostu nie mogą tego meczu przegrać. dwa razy jeden pięćdziesiąt pięć, dwa czterdzieści punkta może z tego kuponu Sebek zdobyć. Dalej mamy kupon od Esposito. Esposito, czyli człowiek e, rożny, można powiedzieć. E, dzisiaj Esposito już to jest chyba ta faza, poczekajcie, włączę sobie tylko tutaj. O. U Esposito to jest chyba już ta faza, gdzie zaczyna łapać wyższe kursy, bo gonić trzeba, tak jak mówiłem. No tutaj mamy w dublu trzy czterdzieści dwa, dwa razy rzuty rożne, linie wysokie pod overa. Malmö, Sparta Praga over dziewięć i pół rogali, Young Boys Galatasaray over dziesięć i pół rogali, czyli tutaj dzisiaj Esposito liczy na to, że po prostu będą rogale, że tych rogali będzie sporo i że oba te mecze wygenerują po prostu overy rzutów rożnych. To jest druga propozycja na dzisiaj, trzy czterdzieści dwa punkta może z tego wpaść.
E, dalej mój bezpośredni rywal, bo na razie no ja z Gołębiem tutaj się tasujemy trochę, jeżeli chodzi o zdobyte punkty. Gołąb ma dwa czterdzieści cztery z trzech typów, Malmö, Sparta Praga, over półtora gola w meczu i też rzuty rożne dorzucone, ale siedem i pół. Z tego meczu już wszelkie możliwe linie były na dzisiejszym filmie. siedem i pół, osiem i pół, dziewięć i pół. E, z tego masz jeden sześćdziesiąt Gołąb i dorzuca B T T S-a w meczu Dynama Kijów i R B Salzburg, czyli tutaj jest takie założenie, że po prostu będą gole po obu stronach. No Dynamo Kijów w poprzednich rundach kwalifikacyjnych bardzo ładnie sobie poradziło. No Salzburg też, jakby nie patrzeć, sobie poradził, bo, no bo gra tutaj dzisiaj z, z Dynamem. Czekajcie, ja muszę sobie przypomnieć, z kim Salzburg grał w poprzedniej rundzie kwalifikacyjnej. Z Twente, no właśnie, z Twente, dobra, wszystko jest jasne. dwa czterdzieści cztery punkta od Gołębia i ode mnie kupon, jeżeli chodzi o mecz Dynama Kijów z Salzburgiem, to też mam to spotkanie, tylko że pod rzuty rożne siedem i pół po jeden czterdzieści siedem, jak zobaczyłem ten kurs, to, to stwierdziłem, że biorę dwa dziewięćdziesiąt cztery punkta mogę zdobyć. No i w meczu Young Boysów z Galatasaray wydaje mi się, że będzie pełny pakiet, bo idę w minimum dwa gole, minimum cztery kartki, minimum dziewięć rzutów rożnych, dwa zero z takiego betbuildera mam i dwa dziewięćdziesiąt cztery z tego kuponu punkcika mogę zdobyć. Jeżeli chodzi o kupony na dzisiaj, to oczywiście byłoby na tyle. Tu pięciominutowe filmy, bo tutaj nie ma co dużo gadać, rzucamy po prostu nasze rozkminy bez wielkiej analizy, argumentacji e, i zobaczymy, jak to pójdzie. Jest jeszcze na pewno szansa, żeby tego Sebka ścignąć, ale będzie to niezwykle trudne. Trzeba po prostu trafiać wysokie kursy i liczyć na to, że stety, niestety Sebek będzie misował swoje kupony. Jeżeli chodzi o film dzisiejszy, to było na tyle. Dziękuję, że oglądaliście do samego końca. Jak zawsze typerska piona jest przybijana, mocna taka, wiesz, fest piona. Dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście, dzięki za łapę w górę. Dobrego dzionka, uśmiechu na twarzy. Pozdro, siema. Elonara.